Cześć, tu Piotrek z Perfect Studio. Dzisiaj chciałbym zaprezentować Wam myjnię Comfort firmy Ayala w wersji z elektrycznym podnóżkiem. Myjnia Comfort to dosyć nowy model firmy Ayala. Jest to hybryda myjni Lady One, która zasłynęła z bardzo wygodnego siedziska. Tak naprawdę przeszczepiono siedzisko myjni Lady One właśnie do tego modelu. Dodatkowo wzbogacono ją fajnymi tapicerowanymi bokami, dzięki czemu zyskała niepowtarzalnej bryły futurystycznego kształtu. Konstrukcja myjni jest bardzo stabilna, jest to masywna myjka, którą po prostu stawiacie, nie musicie martwić się o montaż do podłogi, co w wielu przypadkach jest bolączką naszych klientów ze względu na brak możliwości wiercenia w posadzce. Myjnia posiada ładne, mało widoczne, chromowane nóżki, dzięki czemu naprawdę stabilnie stoi na podłodze. Myjnia Comfort wyposażona jest w miskę głęboką, podkreślę miskę Cosmo, dostępna do wyboru w kolorze czarnym lub białym. Armatura produkcji włoskiej chromowana, kolor srebrny dla y, zainteresowanych oczywiście dostępny kolor złoty za drobną dopłatą. Tapicerka myjni Comfort dostępna jest w czterdziestu kolorach i fakturach Skyu, y, który wybieramy z próbnika firmy Ayala. Prezentowany model to czarna matowa tapicerka, symbol P siedem. Za dopłatą można doposażyć myjnię w elektryczny podnóżek, który zwiększy komfort Waszego klienta. Bardzo często pytacie nas o możliwość podłączenia myjni Comfort. Myjkę tą można podłączyć na dwa sposoby, jak większość modeli z naszej oferty. Pierwsza możliwość to podłączenie od posadzki lub w, od ściany w tylnej części obudowy myjni. Jeśli szukacie komfortowej myjni, która dodatkowo wyposażona jest w fajne udogodnienie, czyli w elektryczny podnóżek, zastanówcie się właśnie nad tym modelem, czyli nad myjnią Comfort firmy Ayala. Do kompletu polecamy fotele Thomas oraz Zoe, które możemy wykonać oczywiście w tej samej tapicerce co myjnię Comfort. I jeszcze jedna ważna kwestia, nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału. Wystarczy, że klikniesz w poniższy przycisk.